Cześć wszystkim. Jak kręciłem filmik z wyciągania dywaników i ogólnie rozbierania tapicerki i tunelu środkowego w moim Discovery, no to też tam pokazywałem Wam, że ten panel po prostu opuszczenia szyb, no ogólnie tam są te piny i one się tam wyłamują. Ja to próbowałem podklejać, jeszcze miałem taki pomysł, żeby nawiercić i wkleić te piny. A może to po prostu będę jakoś tam sobie mm, spróbuję to jakoś reanimować. Aczkolwiek e, znalazłem na sieci, też chyba o tym wspominałem, po prostu plany mm, do tego panelu. No i chciałem Wam pokazać właśnie, bo kolega mi to wydrukował na mm, drukarce trzy D. Jak to wygląda, jak, jak, jak to się ma jakby w porównaniu do tego oryginalnego panelu. No, sami ocencie po prostu. No mi się podoba ogólnie, uważam, że jest fajnie to zrobione. Te piny są wymienne, więc nawet jak się któryś złamie, to można go po prostu sobie wymienić na, na nowy. Link do tych planów, bo one są dostępne za darmo na internecie, to wrzucam Wam po prostu w komentarzu, przepraszam, w opisie do filmu. No to teraz zobaczcie, jak to tam wygląda. Dobra, więc tutaj mamy te dwa panele. Na górze jest ten panel oryginalny, a na dole jest wydrukowany na drukarce trzy D i trochę tych pinów. Właśnie sobie przyszła niedawno paczka, więc rozpakowywałem. Z tym oryginalnym jest taki problem, że właśnie są te, te piny, są, to jest odlew i one się niestety strasznie, strasznie łamią. Ja już to raz reanimowałem, tak po prostu skleiłem, no i to nic nie dało tak naprawdę, bo, no bo one się zaraz odłamały. Mm. Chciałem kupić taką część, bo była tam w ofercie chyba jednego czy dwóch sklepów, nawet pisałem, no i się dowiedziałem, że zostało to wycofane z oferty. Więc opcje tak naprawdę są dwie, sorry, trzy. No jedna to jest reanimować jeszcze ten panel jakoś. Jest to do zrobienia, wydaje mi się, wziąć dremela po prostu albo nawiercić tutaj w tym miejscu, po prostu spróbować to nawiercić jakoś i ten pin tam w środku wkleić, wtedy on się powinien trzymać i będzie miał jakąś taką większą powierzchnię styku. Druga opcja jest, no można to właśnie reanimować, chyba nawet będę, będę zrobię to, bo ten panel jest po prostu w dobrym stanie i szkoda go. Druga opcja to jest szukać używki, no i tutaj niestety no, ceny są bardzo wysokie. Kurczę, nawet widziałem, że ktoś chce za taki kawałeczek plastiku ponad sto złotych. Więc to jest lekka przesada. No i trzecia opcja, którą ja wybrałem, to jest wydruk trzy D. I na sieci znalazłem normalnie darmowe plany do tego. Ktoś to udostępnił, więc super, ogromne dzięki. I kolega mi to po prostu zapuścił. Temu, jemu też bardzo serdecznie dziękuję za ten wydruk. Co tutaj jest zmienione? No jest tutaj przede wszystkim to fajnie zrobione, że są takie sloty porobione, jak widzicie, na te piny. I po prostu wkłada się te piny, mocuje się, można jakoś tam wkleić lekko i to się trzyma. Mam nadzieję, będę to jeszcze testował. Moim zdaniem całkiem spoko. No widać, że to nie jest oryginał, ma to taką swoją fakturkę, ale jest ona dosyć ciekawa, cała ta część wygląda bardzo moim zdaniem estetycznie. No i myślę, że to będzie fajnie wyglądało w środku. Piny są wydrukowane, są po prostu połówki. Ja się tym na druku trzy D nie znam, ale wydaje mi się, że tak to po prostu łatwiej jest wydrukować. I teraz po prostu muszę je tylko skleić, te dwie połówki ze sobą, no i włożyć i będzie działało, nie? Nie wiem, moim zdaniem w ogóle fajna opcja, wydruk trzy D. Sam może za jakiś czas sobie pomyślę, żeby jakąś kupić, jakąś podstawową taką drukareczkę, bo, no bo nie oszukujmy się, no to są stare auta. Sporo tych plastików e, albo kosztuje krocie, albo po prostu są niedostępne i trzeba szukać w Polsce, za granicą. Za granicą to jeszcze więcej kosztuje, więc możliwość wydrukowania sobie takich plasticzków albo nawet niektórych elementów przerobienia jest naprawdę moim zdaniem fajną opcją. Nie wiem, no po prostu powiedzcie, czy wam się to podoba, czy nie. No wiadomo, ten oryginalny panel jest troszeczkę ładniejszy, tu widać, że to jest takie do-, dopieszczone tutaj, takie te wszystkie krągłości i tak dalej, ale wydaje mi się, że temu trzy D niczego nie e, brakuje. Powiedzcie mi, co sądzicie w komentarzach, a, a ja tymczasem zabieram się e, do sprzątania auta. Trzymajcie się, na razie, cześć.